Szanowni Państwo, dzisiaj mamy coś naprawdę ekstra. Jest pechowy trzynasty dzień maja. Jestem w gospodarstwie chyba najbardziej znanym w obrębie Piotrkowa Trybunalskiego. Jestem w Nowalijce i chciałbym Wam coś pokazać w temacie sałaty rzymskiej. Taki oto towar. Wyszła petarda. Jest to sałata rzymska, która generalnie jest przeznaczona na rynek M I D I, nie jakiś e, ogromny przemysłowy. Ta sałata jest bardzo czysta. Yy, nie podgniwa od dołu, nie ma tibernu, nie ma żadnych problemów zdrowotnych. Zarówno w środku, jak i na obrzeżach nie ma, nic się nie dzieje. Jest, jest wszystko fantastycznie. Natomiast mieliśmy przed chwilą bardzo niskie temperatury, a teraz mamy bardzo wysokie i tutaj proszę pamiętać, że sałaty generalnie źle reagują na takie zmiany. Często jest to związane z gospodarką wapniową, także lektura dla wszystkich oglądających. Proszę zapoznać się z gospodarką wapniową w tego typu roślinach, no i zastosować odpowiednie środki, które dostarczą w sposób szybki i dokładny wapń.